Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy live się nie odbył z powodu rozprawy sądowej a propos Wiri. I muszę powiedzieć, że przeżyłem kolejną farsę, kolejne zawiedzenie się wymiarem sprawiedliwości. Okazało się, że nasza działalność, chociaż w pełni zarejestrowana i w pełni legalna, jest kontrowersyjna dla sądu. Miałem powiedzieć, że proszę sobie wpisać w Google gabinety ezoteryczne i proszę zobaczyć, ile tego jest w kraju, ile ludzi prowadzi taką działalność. Niestety nie dano mi dojść do głosu. Oczywiście dziecko musi być z matką, to szczegół, że przeciw matce w prokuraturze toczy się postępowanie o znęcanie się nad dzieckiem. Też mi nie dano tego powiedzieć. Nie dano mi powiedzieć wielu rzeczy. Natomiast stwierdzono, że nie jestem w stanie zapewnić Wiri stabilności. Odkąd Wiri tutaj jest, czyli od 5 lipca tamtego roku, świetnie się uczy, ma same szóstki. Chodzi na 2 treningi, wszystko ogarnia, śmieje się, jest szczęśliwa, wesoła, nie płacze, nie robi scen, jest grzeczna. W przeciwieństwie do tego, co było we Francji z Moniką, czy z borderką. I sąd oddalił moją apelację, bo ja nie jestem w stanie zapewnić dziecku stabilizacji. Sąd uznał, że nie płacę rachunków i nie mam prądu, gazu i tak dalej. Nie wiem, na jakiej podstawie tak stwierdził, bo nawet mnie o to nie zapytano. Po prostu tak sąd stwierdził, że sramy pod siebie, bo nie zapłaciliśmy za kanalizację, nie mamy prądu. Dziwne, no przecież rozprawa rozgrywała się online. To co, chomiki biegały w kieracie, żeby wytworzyć prąd? Tak stronniczej rozprawy nie widziałem już dawno. Od czasów rozprawy Konstancji, szczerze mówiąc. Zresztą była to rozprawa identycznie prowadzona. Zresztą jak zobaczyłem te dwie stare baby, to już wiedziałem, że to jak to będzie wyglądało. Przesłuchali mnie, owszem. Przesłuchanie było tak ustawione, żebym musiał odpowiadać na pytania jak najbardziej niekorzystnie dla siebie, chociaż oczywiście lawirowałem w sposób taki, jaki tylko mogłem. Szkoła w chmurach jest kontrowersyjna, gdybyście nie wiedzieli.
I to, że zapisałem dziecko do szkoły w chmurach, to źle, bo nie ma kontaktu z rówieśnikami. Szczegół, że Wiri chodzi na piłkę ręczną, na aikido, gdzie tam jest grupa co najmniej 30 dziewcząt, z którymi ona ma kontakt. Grupa co najmniej 20 dzieciaków, które chodzą na aikido, z którymi Wiri ma kontakt, a treningi odbywają się 4 razy w tygodniu. Więc nie wyobrażam sobie, jaki jeszcze kontakt Wiri mogłaby mieć. Ma zaczepiać dzieci na ulicy. Cześć, zostaniesz moją koleżanką? Oczywiście też jest problem, bo Wiri ma kontakt z kolegami, z koleżankami przez internet. A jakie dziecko w dzisiejszych czasach nie ma? Pokażcie mi dziecko, które nie ma znajomych i przyjaciół w internecie. Że to jest chore. Oczywiście jestem nieodpowiedzialny, bo pozwalam się córce samej uczyć. Jak widać, moja odpowiedzialność skutkuje średnią 6,0. Wiri osiąga w Polsce znacznie lepsze wyniki w szkole niż osiągała we Francji. Ale to sądu w ogóle nie obeszło. Wręcz przeciwnie. Stwierdzili, że ona teraz będzie miała bardzo ważny egzamin we Francji.
W Polsce też
Oczywiście w Polsce też będzie miała egzamin ósmoklasisty. System sądownictwa jest tak popierdolony.
nie jest po prostu katolicki i sprzedany.
Jest katolicki i sprzedajny, bo uznanie naszej działalności gospodarczej za kontrowersyjną, agencję towarzyską można uznać za działalność kontrowersyjną, ale nie działalność na bazie ezoteryki, bo w takim razie wszystkie kontrowersyjne książki powinny zniknąć z Empiku, jeżeli to są kontrowersyjne rzeczy. Co jeszcze dla was, katolicy, jest kontrowersyjne?
Szczęście dziecka, jak widać.
Najwyraźniej szczęście dziecka też jest kontrowersyjne. Dziecko ma prawo wybrać, ale sąd nie musi brać tego pod uwagę. Tak samo jak nie wzięto pod uwagę całej masy dowodów, które wysłałem do sądu. Po prostu sąd stwierdził, że nie dopuszczam tych dowodów.
I zrobiono dokładnie tak samo jak z Dominikiem.
Tak, zrobiono dokładnie tak samo jak z Dominikiem i z Konstancją. Ten sam typ, ten sam rodzaj prowadzenia rozprawy.
Sądy są po prostu katolickie, przekupne, sprzedajne kurwy. Kurwa, kurwie, łba nie urwie, jak to już kiedyś stwierdziłem. Oczywiście ja będę walczył o Wiri dalej, nie pozwolę Wiri sobie odebrać. Bo Wiri chce tu być i jest tu szczęśliwa. I ma tu znajome i koleżanki, z którymi się spotyka, z którymi się bawi, z którymi się cieszy, jeździ na wyjazdy i jest świetnie. Było świetnie do dnia dzisiejszego, bo Wiri teraz jest załamana. Dziękujemy pani sędzio, dziękujemy pani prokurator, dziękujemy pani borderce, której uśmieszek na koniec mówił wszystko. Jeszcze twierdziła kłamliwie, że zapisała ją na terapię psychologiczną we Francji, a ja się nie zgodziłem, tak jak ja bym dostał kiedykolwiek jakiśkolwiek dokument, żeby się zgodzić lub nie zgodzić na terapię Wiry we Francji.
Jak się można mścić na własnym dziecku?
Ona się nie mści na dziecku, ona chce odzyskać pieniądze. A to, że Wiri będzie nieszczęśliwa i może dojść do próby samobójczej, co wyraźnie było akurat w tych papierach, które pani sędzia nie dopuściła, to już szczegół, bo jej nie pasowały do koncepcji, bo wtedy musiałaby podjąć inną decyzję. Nie pozdrawiam sądów apelacyjnych, nie pozdrawiam pani sędziny, nie pozdrawiam pani prokurator. Uważam was za stronnicze dziwki. Tak zwyczajnie. I nie interesuje mnie, czy ktoś mnie pociągnie do odpowiedzialności karnej za to, co mówię. Po prostu nazywam rzeczy po imieniu. Kurwa, kurwie, łba nie urwie.
Ja uważam, że to jest sprawa dla telewizji.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Też tak uważam. Ale na pewno nie katolicki. Taki mamy kraj, taki mamy system sądownictwa. Ktoś, kto nie jest systemowy, jest z automatu skreślany. Szkoła Wiry nie jest systemowa, my nie jesteśmy systemowi, więc należy nam odebrać dzieci. Bo przypadkiem nie staną się lemingami. O Boże, co się stanie, jak dziecko nie będzie lemingiem?
I będzie szczęśliwe, nie?
Tak, bo bycie lemingiem daje szczęście.
Tragedia. No.
Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego wnioski i prześlecie dalej tego TikToka, żeby inni też zobaczyli, jak wygląda system sądownictwa w Polsce, jak wygląda stronniczość sądu i jak wygląda katolickie wyroki i katolickie państwo dokładnie.
Państwo.
Trzymajcie się, cześć.